Chcesz zostać kierowcą Formuły 1? To proste. Potrzebujesz tylko 15 milionów dolarów. Wydatki w Formule drugiej, trzeciej i czwartej wahają się od 100 tysięcy do 2 milionów dolarów za sezon. Ale kto dotrwa do Formuły 1, może zrobić 50 milionów, jeśli przetrwa. Wybrałeś szybszą drogę. Przy prędkości 300 na godzinę, jeśli mrugniesz, przejedziesz 20 metrów. Dlatego kierowcy Formuły 1 mrugają tylko na prostych odcinkach toru, a nawet wtedy rzadko. Podczas wyścigu kierowca traci 4 litry płynów. Przeciążenie sięga nawet 6 G. Zwiększa to ciężar ciała do 500 kg. Przy takich siłach kask i głowa ważą 40 kg. Aby sobie z tym poradzić, kierowcy specjalnie trenują swoje szyje. Arnold, bycie kierowcą wyścigowym to nie tylko prędkość i pieniądze, to także ból. W twoim przypadku to tylko ból.